Ale jestem piękny, tak. Jestem piękny i strasznie misiasty. A powiedzieli, że ja jestem dziki. Wcale nie jestem dziki. Jestem straszny misiak i bzydulak i lubię, jak mnie głaskają po brzuszku. Tak, tak, tak. Jestem taki fajny. A ja się troszkę boję, tak troszkę. Ojejku, ojej. No dobrze, to ciebie też będę miziać, aniołku. Ciebie też będzie ciocia miziać, tak? Och Jezus, ale jestem fajny, och, jaki jestem fajny kocurek, jejku. I ty też, laleczko, tak? Ty też jesteś taki fajny. Taki jestem fajny, tylko wystraszony bardzo, tak, kochanie, tak, pokaż. Pokaż pysiorka, pokaż pysia, pokaż, kochanie. No, taki jestem piękny kotuszek. Nie? Tak. A tu takie rude biedactwo. Pokaż się. Taki jeden biedny kotek. Oczka ma chore. No. A tu jest drugi rudy braciszek. Pokaż się, łobuzie. Bo ja to tylko rozrabiam, tak? Taki rozrabiak jestem. Nie mam tu żadnej piłki, ani nic, nie mam się czym bawić. Zaraz ci coś przyniesiemy, tak? I tak chodzę ciotce po spodniach, tak. Tak chodzę. No, chudy jestem jak patyk, ale brzuch mam ogromny. Pełno robaków na pewno. Mhm. Pełno robaczysków. Pełno. I będę tu siedział na kolanach, a co? Nie będę siedział sam, tak? Nie będę. I będę wtykał nos. Wtykał będę nos w aparat. No jestem łobuz. Straszny łobuz jestem, pokaż się. Straszny jestem łobuz. Wszyscy widzieli? I wyglądam jak łobuz. Tak, oczywiście. Posmarowany, brudny. No, a tu braciszek. Braciszek chyba się czuje gorzej. Pokaż się, kochanie. Ach, ty pitusiu, kochana. No dobrze. No, mamy ciepłą kołderkę. A to jest braciszek taki najstarszy. Już się tak mniej boi. Pewnie, że się nie boi. Nie ma się czego bać. Taki jestem piękny kotek i mruczę. A czarny to jest pieszczoch wyjątkowy. I będziesz mnie gryźć? Będę mnie gryźć. Gryźć i łapał pazurami w łobuzie. Cudowny kotek jesteś. Tak. Cudowny jestem kotek, ale mam zęby ostre. Ojej. Taki jestem ostry kot, taka puma prawdziwa jestem. Tak. Ten piękny, piękny kot jestem. Piękny. Przepiękny.
Czarnusio, to jest starszak. No dobrze, dobrze, wszyscy cię już widzieli, tak. Wszyscy zobaczyli, że jesteś najfajniejszy. Tak, tak, oczywiście. Nie ma tak się lansować, tak. Ach, jaki jestem fajny. <laughs> Jaki jestem fajny, dziki kot. Dziki jestem, właśnie strasznie dziki jestem. Och, strasznie dziki. Och, jejku, jejku. Jak ja się boję, och, jejku. No to jest starszak. No to taki muminek biedniutki. No to jest drugi muminek, któremu zaraz przyniesiemy jakąś zabawkę. On się strasznie nudzi, nie ma się czym bawić, tak, muminciu? Co ten czarny tak rozrabia jak głupi? Czarny rozrabia jak to głupi. I będzie mnie kopał, i będzie mnie gryzł. Co to za łobuz okropny, co to za łobuz.